Państwa. Dzisiaj przy winku znowu zapraszamy na wystawę, ale byłoby nietaktem, gdybym nie zaprosił autorów tej wystawy, żeby przypomnieli, że ta wystawa jest i można przy winku. Zapraszam tutaj, panie Witoldzie. To jest ten autor, który robi te nam wszystkie plakaty. O, widzicie państwo. I pani Tuora, która jest kuratorem wystaw. Proszę bardzo.
Dobry wieczór Państwu. Macie Państwo dzisiaj ostatnią okazję obejrzeć wystawę współczesnej karykatury polskiej. 480 prac. Wyobraźcie sobie, jeżeli byśmy przeznaczyli na wybór jednej pracy 10 minut, to jest ile tych minut? 4800 minut. Podzielić to na godziny, to wyszłoby najmniej 80 godzin. I to wykonał mój kolega wspaniały Witold Mysyrowicz, niezwykle pracowity, niezwykle mądry <laughs> człowiek. I należą mu się brawa za tą pracę. Także doceńcie Państwo tą jego pracę i obejrzyjcie jak najwięcej tych rysunków. Proszę Państwa, jak 10 lat temu zastanawialiśmy się nad programem Forum Humanum Mazurkas i nadaliśmy tej imprezie tytuł Forum, to mieliśmy na uwadze, że będziemy prezentować różne sztuki. Muzykę, taniec, muzykę z różnych okresów historycznych, współczesność i dziedzictwo, tak samo sztuki plastyczne i rysunek, i malarstwo, i rzeźbiarstwo, żeby były prezentowane wszystkie te sztuki obok siebie i żeby się wzajemnie w jakiś sposób uzupełniały. Nie zawsze to nam wychodzi, ale w każdym razie forum to jest prezentacja różnych sztuk. Teraz tak. Przed wejściem dyskutowaliśmy o wystawie z panią Bożeną Kociołkowską, która nazwała tę sztukę karykatury sztuka chwili. Co ty na to?
Dzień dobry Państwu. No oczywiście po części jest to prawda, ale nie chciałbym się długo rozwodzić. Oczywiście karykatura to jest bardzo szerokie wbrew pozorom pojęcie. I część karykatury to jest rzeczywiście reagowanie na wydarzenia bieżące, to jest rodzaj publicystyki rysowanej, ale to nie jest cała karykatura. Oczywiście są prace, które wchodzą w zakres karykatury, można powiedzieć ponadczasowe. Niektóre rysunki czy grafiki tego typu mają lat kilkadziesiąt, a ciągle są aktualne. Także mamy tutaj do czynienia z jednej strony z pewną publicystyką doraźną, ale równocześnie obok tego są prace, które mają wymiar ponadczasowy z jednej strony, a z drugiej strony czasem koło wydarzeń, które dzieją się wokół nas, zatacza to koło pełen obrót i wracamy do pewnych zjawisk, które znamy z przeszłości. Tak to się wszystko plecie. Drodzy Państwo, chciałbym jeszcze raz namówić Państwa nie tyle do obejrzenia wystawy, która ma swój ostatni akt obecności w Mazurkasie, natomiast chcę Państwa namówić do tego, żeby polubić karykaturę, żeby może szerzej się nią zainteresować. I powiem rzecz pewnie taką, która Państwa zdziwi. Otóż sztuka karykatury to naprawdę nie jest rozrywka albo nie wyłącznie rozrywka. Karykatura to jest bardzo, bardzo poważna sprawa. Dlatego twórcy karykatury to nie są prześmiewcy, którzy sypią z rękawa dowcipami. To są ludzie zadumani, poważni, zafrasowani rzeczywistością i przyszłością, którzy sięgają często głębiej w przyszłość niż przeciętny człowiek i widzą i zagrożenia, i różne pewne zjawiska, które umykają nam na co dzień. Także karykatura, wbrew pozorom, to jest bardzo poważna sprawa, ale częściowo również służy rozrywce. Kochani Państwo, kochajmy sztukę karykatury. Życzę dobrej zabawy.
Dziękuję bardzo. A teraz, proszę Państwa, kolędowanie w pierwszej części, tak jak powiedziałem, w drugiej będą tańce. A w międzyczasie właśnie karykatura i winko. Życzę miłego wieczoru.